Dzień dobry, Fakty Powiatu Milickiego, Wacław Korda się kłania. Chciałem poinformować, że będę nagrywał całą...
A ja pana informuję, że jest zakaz i nie, proszę, proszę nie nagrywać.
E, proszę powiedzieć podstawę prawną, ale proszę po powiedzieć mi podstawę prawną, do, czy mogę...
Proszę pana, pan taki, a proszę powiedzieć, e, czy pan się zna na prawie?
Czy, a proszę mi... Po, nie, tak.
Tak?
Jako tako...
Pan taki, taki oczytany i pan nie wie?
Ale tu nie chodzi, czy ja się znam. To nieważne, czy ja się znam, czy nie. Proszę mi postawić, proszę, proszę, proszę mi powiedzieć podstawę prawną, ale...
Dobrze, proszę nie, nie nagrywać, bo ja sobie tego nie życzę. Dobrze, w takim razie ma pan e, siedem dni na złożenie pisemnych wyjaśnień w sprawie.
Proszę panią, ja się wstawiłem, ja nie po to wstaję rano, żeby tu przyjechać.
Dobrze, ja panu rozmawiam.
Yy, jeszcze raz się pytam, proszę mi podać podstawę prawną i faktyczną, dlaczego nie mogę nagrywać swojego przesłuchania?
Dziękuję, do widzenia. Ostatnio panu tłumaczyłam. Dziękuję.
Nie, nie tłumaczyła mi pani, bo mam to nagrane. Dobry panie oficerze, wstawiłem, wstawiłem się dzisiaj. Wstawiłem się dzisiaj na, na przesłuchanie. No tu też nic nie słychać.
To musi pan bliżej.
O, teraz słychać. Wstawiłem się dzisiaj na przesłuchanie. Bo miałem wezwanie na dzisiaj się wstawić o godzinie ósmej piętnaście. Wstawiłem się. Pan jest oficerem dyżurnym. Wstawiłem się.
Ale pan, pan, pani Justyna Zakrzewska wszystko wytłumaczyła.
Nie, nie podała mi podstawy, dlaczego mogę nie nagrywać. Ja wiem, że z artykułu sto czterdzieści siedem K P K mogę tak samo nagrywać to, bo tam nie ma opisanego kto, co, jak. Więc jeżeli pani Zakrzewska...
Ale powiedziała, dlaczego nie, także
No to jak nie, no to po co mnie wzywa, naraża mnie na koszty przyjazdów i tak dalej.
wszystko panu wytłumaczyła.
Dzięki, nie wytłumaczyła nic, bo ona nic nie wie. Dziękuję, do widzenia.